Cześć, siemanko, z tej strony Kakao, a, a to jest kolejny odcinek z Forzy, z Forzy Horizon cztery R P Przygody Damiana. Lecimy. Tak jak mówiłem wtedy, że Damian, ta seria będzie zawsze gdzie indziej odgrywana. Tam się zaczynało gdzie indziej. Mam nadzieję, że podobają się tam takie filmiki. No, no i lecimy. Krzysiek musi oddać za niedługo auto taty. Potem tata prosił go, aby już go za niedługo oddał, bo musi gdzieś tam wyjechać. Więc musimy już oddać. A w taki czas Krzysiek dostanie nowe auto. Damian dostanie nowe auto. Lecimy oddać auteczko. Tyn, tyn, tyn. Stoimy, stoimy, dobra. Kurczę. Ten trochę Damian. Damian, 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 Damian. Stój, stój. Stój, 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 stój. To. Lecimy. Kurczę! Pojechałem źle. Ja na spokojnie. Mądry. Kurde, już auto do wywalenia. Auto już do wywalenia. Ja też źle. Już pod prąd trochę jadę. Chodź tu. Muszę cię wyminąć. Ten Damian trochę o... Musi zarabiać. O, tu jest tego dom. Jego taty, pana R P G. Pana. O! Aparat się wyłączył. No taką mam tapetę. Co wam mam pokazywać? E, już dojechaliśmy. Nie wiem, czemu wziąłem telefon. Ale dojechaliśmy. Oddajemy auto i teraz będzie nowe auteczko.
Więc to jest Damiana nowe autko. Taki maluszek fajny. I ledzie, jedziemy. Zobaczymy jego moc. Mam nadzieję, że on nie driftuje tak. A szkoda, bo ta audicja dla Krzyśka była, znaczy ja, Diama, da, Damiana była wszystkim. Fajnie się nią jeździło, ale teraz ma fajnego malucha, z którym się też na pewno zaprzyjaźni. Jedziemy, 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 jedziemy. Wow, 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 wow. Ale jedzie, jazda. Mam nadzieję, że Damian, znaczy Damian za niedługo będzie sobie kupił jakieś nowe autko, bo to też jest takie... Oho. Musimy się zatrzymać. Poczekają z auto. Teraz fajnie widzicie. Dobra. Jedziemy. Wow. Ja cały czas prawie sprawdzam, czy tam się nie wyłącza nic. No i Damian ma w planie kupić sobie autko. Pewnie spytacie, jakie autko. Jakiegoś mini golfa. Taki jak ten. Może tata mu go sprzeda da. Kurde. Albo to z tym. Dobra, jedziemy. U was wydaje się taki mały ten telewizorek. Oj, coś się stało. Nie, było nie. Oj, tu, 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 aj, tu. Zacząłem trochę. Oj. Ale trzęsie tym biurkiem. <coughs> Sorry. Sorry. Ale dobra. Co my będziemy ją nie lubimy? Aż, aż nie. My lubimy, bardzo Damian lubi wyprzedzać innych. Lubi, bardzo tutaj lubi to.
No mam nadzieję, że przygody Damiana się wam podobają. I jedziemy. Aparat się wyłączył. Dobra, jedziemy. Mm, trzeba tutaj wkręcić. Ładnie, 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 ładnie. Dobra, ładnie. Już się bać chyba nie musimy o to, co się tam stanie. Możemy się pochwalić, jak ten maluch umie dać czadu. Wow! Ale idealnie ten maluch wykręcił tu. Dobra, jak już wykręcił. Tu, dobra. Tu musimy sobie pojechać, nie no, żartuję. Oczywiście jedziemy na drogę. No i tak musiałem tu pojechać. Hmm. Bardzo w ogóle szybko jedzie ten maluch. No, bardzo szybko jedzie ten maluch. Mm. Muszę sobie korki zmienić, dobra. Mm. Jakie korki? Mm. Już drugi odcinek dzisiaj. Nie wiem, czy nie robić trzeciego. Teraz tak będą ciągle za... Ups, tata nie będzie zadowolony. Za tamte filmy. To nie, nagra... nie nagrywałem bardzo długo. Tych filmów nie nagrywałem. Mm. O, zaraz będziemy na miejscu. Jeszcze źle pojechałem, tam się wykręci. To zacznę hamować. Tam źle pojechałem. Tam... Gdzieś... Oho! Dobra. Tutaj źle pojechałem. Wow, jak ładnie wygląda. Tata nie będzie zadowolony. Trzeba pojechać sobie do mechanika. Jedziemy. Teraz, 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 teraz. Oj, oj, Damian nie umie prowadzić autka. Dopiero w sumie to zdał niedawno. Dwa dni temu zdał. Czy w sumie wczoraj zdał.
Więc jeszcze tak lokalizacji nie zna wszystkich. Więc jeździ byle gdzie. Tata się co, co dzień przeprowadza. Też nawet nie wie, gdzie jego tata mieszka. Bo nie pamięta drogi nawet łoj. Znaczy trochę pamięta. W sumie wszystko pamięta, to nie. Nie wiem, bo czasami zapomina. Nie wiem czemu. Było jakiś busik ładny. Trzeba go wyścignąć. Wow. O, kamienie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Hamuj! Jedziemy. Do mechanika musimy zajechać. I na końcu, no nie. Mam nadzieję, że... No to już nie działa mi auto. Ale działa! Musimy dzwonić po mechanika. Jeszcze nie. Musimy dzwonić po mechanika. Musimy dzwonić po mechanika. Dobra, jesteśmy. I właśnie ten pan powiedział, ten pan mechanik, że tydzień będzie trwała naprawa. I dostaliśmy takiego grata. Zobaczymy, może coś tam potrafi. Ale driftuje. Nie, nim się nie da jeździć. No widzicie, co on robi. Idziemy. O, dobrze, ten mechanik już tam jest. Musimy pojechać. Dzień dobry, panie mechaniku, kurde. Dzień dobry. No, ja chcę zmienić auto. Widzowie, wiecie co? Taki ten pan postanowił nam dać takiego gruchata. Gruchota. Jakiegoś golfa czy coś takiego, takie malutkie autko, chyba golf. No ale nie możemy narzekać, przynajmniej dobrze, że jeździ i nie driftuje. Bo takim marzyłem w sumie. Marzył Damian Kozlowski. Kozlowski. Tak ma na nazwisko, Kozlowski. Wiem, dziwne, ale nie mam in, innego nazwiska. Nie mam innego nazwiska, żeby wymyślić. Ups, sorki widzowie. Ja nie wiem. Czekajcie, zaraz zobacz, widzimy się jak już ten to dam.
Dobra, jesteśmy już. <clears throat> Sorry, spadł mi telefon, bo źle go ułożyłem. Dałem go źle. Cały czas mi tak może spadać. Hmm. Na razie czekajcie. Muszę się zatrzymać. Tak może by było. No teraz pewnie tego nie zrobię. To się może dobrze ustawić. W końcu. Tylko jak spadnie, to się proszę nie dziwić. I zawsze się aparat może wyłączyć. Albo wiem, czemu on się wyłącza. Bo długo go ktoś nie dotyka. Coś takiego może. Wow. Nie rozumiem tej drogi. Chyba zaraz widzowie koniec. Wiem, ten jest o wiele krótszy. Znaczy, może nie aż tak o wiele. Nie wiem nawet ile jeszcze on trwa, zapomniałem już. No ale widzicie w ogóle na pasterka dzisiaj o dwudziestej pierwszej. Znowu się muszę zatrzymać. Parę. O! Się w ogóle włączyło. Tak. Ładnie. Dobra. Trzeba tutaj teraz. Spoiler nawet ma to przynajmniej to. Mam dobrą skrętność. Skrętność. Bo też chcę sobie też ten sobie pograć jakby to po prostu. Znaczy, nie, to nie znaczy, że nie chcę na was nagrywać. A może też chcecie odcinki z wyścigów. O jacie. Jak będzie trzeba go oddawać, to ten pan nas chyba nie będzie zadowolony. Wręcz przeciwnie. Walić.
Ajdź. Nie no, to już popsute autko. Musimy jakieś... Ten w ogóle damy. Co on w ogóle robi? Psuje tylko auto, już nie ma. Nawet tylko psuje autko. Bo w ogóle prowadzić nie umie. Do, dopiero się w sumie wczoraj nauczył. No ale to nie znaczy, że ma tak chyba jeździć, nie? Czy może tak? Nie wiem. Decydujesz. O nie. Dobra, poczekają sobie. Auteczka. Klik. Pięknie. Nie no, to mi miło prawo wpaść, ludzie. Chyba na końcu. Nie mogę iść do tego mechanika. A jest tylko tu jedyny. Tak to byśmy parę godzinek jechali. Z takiego jednego mechanika. Bo to tamtego nie możemy, bo się zaraz z, za... Po prostu zauważy, że coś jest tak. Za, za, zaorientuje. Zobaczy, że coś tam jest nie tak, no i lipka będzie. Kurde, sarno! No, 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 sarno. Będzie z wami wgrywać. Dobra, to jest na tyle. No i pa, pa.